Cześć, witam Was na naszym kolejnym spotkaniu w sklepie stacjonarnym Skalnik przy ulicy Legnickiej. Dziś porozmawiamy sobie troszkę o tym, dlaczego warto przyjść do sklepu, by wybrać idealny dla siebie plecak. Jeśli planujesz kupić plecak, nieważne czy na górską wyprawę, wspinaczkę, weekend za miastem, warto przyjść i przymierzyć go, bo każdy plecak, tak jak i każda osoba, jest inny, więc każdemu będzie pasował zupełnie inaczej. Wysokość systemu nośnego, szerokość pasa biodrowego, szerokość systemu nośnego, wszystko to będzie się różniło w każdym plecaku. Także przeznaczenie plecaków będzie różne. Inny jest plecak na wycieczkę trekkingową dwudniową, wycieczkę trekkingową dziesięciodniową, a jeszcze inny jest plecak alpinistyczny i skiturowy. Aby idealnie dobrać plecak do swojej sylwetki, należy go mierzyć z obciążeniem, które będzie oddawało rzeczywistą masę, którą później będziemy dźwigać w naszej górskiej przygodzie. Wpadnij do nas do sklepu, pomierzymy i pogadamy.